Pozdro wszyscy dla znajomych. Dobra, dzisiaj jest ze mną Marcin i porozmawiamy sobie o treningu piłkarza na siłowni czy w domu, ogólnie o przygotowaniu motorycznym, ponieważ jak ja zaczynałem, to było dramat i w sumie nawet jak już mam trochę świadomości, to dalej jest wiele pytań, więc dzisiaj co? Zrobimy trening.
Pogadamy trochę o tym, co w ogóle jest ważne, w sensie jak przełożyć taki trening czy w domu, czy na siłowni na to, co dzieje się na boisku. I jak trenować tak, żeby na boisku być szybszym, lepszym, zwrotniejszym, bardziej sprawnym.
Marcin jest fizjoterapeutą, więc pod kątem ruchu i tak dalej naprawdę ma świadomość. Jest też przy okazji moim szwagrem, <laughs> więc jak Wam się spodoba, to zrobimy serię trening ze szwagrem, ale naprawdę Marcin ma bardzo dużą świadomość i wiedzę, więc przez to, że mogę to go trochę wykorzystać, to chcę Wam chociaż cząstkę tego przekazać, więc ja mam sporo pytań jako zawodnik profesjonalny prawie <laughs> piłkarski do Ciebie. Przede wszystkim pierwsze jest to, jak powinien taki trening wyglądać na siłowni, zresztą nie tylko na siłowni, bo te zasady z tego co ja wiem są podobne co do treningu i na siłowni i na boisku od A do Z. Jak powinno się go zacząć, skończyć?
Znaczy tak, no, zaczynasz od rozgrzewki, którą ja lubię bardziej nazywać takim przygotowaniem ruchowym, czyli nie taka klasyczna rozgrzewka jak na WF-ie, czy jak na boiskach, na treningach to wygląda, czyli jakieś tam wymachy rękami, kopnięcia nogami bez pomysłu, tylko podniesienie temperatury ciała i później taki bardzo specyficzny element rozgrzewki, który powinien być dostosowany do tego, co robisz aktualnie w treningu. Czyli to nie jest tak, że możesz zrobić tą samą rozgrzewkę do treningu, nie wiem, ruchów klatki piersiowej, co do treningu piłkarskiego. Dokładnie, czyli to nie jest tak, że możesz zrobić tą samą rozgrzewkę do każdego treningu po prostu, nie? Ona powinna być specyficzna, a szczególnie u piłkarzy szczególnie warto skupić się na tym elemencie biodra i rozgrzania biodra we wszystkich płaszczyznach, bo to też jest główny obszar kontuzji, nie?
Okej, to z tego co ja wiem, podniesienie temperatury ciała w formie, w jakiej lubicie, bieganie, rower, skakanka, po prostu żeby Wam się cieplutko zrobiło. Aktywację, mobilizację, czyli jak na przykład robimy przysiad, to będziemy robić inne ćwiczenia przygotowujące do tego przysiadu, a jak będziemy robić wyciskanie klatką, to będziemy robić inne ćwiczenia przygotowujące do tego.
Tak jest. Natomiast jeżeli jestem piłkarzem, to warto, żebym w tym przygotowaniu ruchowym i tak zawarł jakiś element rozgrzewający biodro, nie?
Biodro, zawsze, niezależnie od tego, czy to jest na treningu, na siłowni, czy na boisku, to biodro jest bardzo ważne. Zresztą jeżeli obserwujecie Majera, to wiecie, że on z tymi biodrami miał bardzo dużo problemów i to jest, myślę, taki wzorowy przykład na to, żeby o te biodra zadbać. Dobra, bo to jest w sumie dobre.
Ruchu na boisku?
To jakie ćwiczenia robić? Bo to jest, ja jak pamiętam, że jak chodziłem, no to trener kazał robić, nie wiem, machać tym drążkiem albo coś tam, wiesz, jakieś takie to było, że nie wiadomo się, czy robić to, czy tamto, w jakiej ilości.
Czy przede wszystkim to nie Ćwiczymy mięśni, tylko ćwiczymy ruchy. W sensie powinniśmy ćwiczyć ruchy, a nie ćwiczyć mięśnie. Celem samochodu nie jest to, żeby posiadać silnik, tylko to, żeby się poruszać. Tak samo celem człowieka nie jest to, żeby posiadać mięśnie, tylko żeby dzięki tym mięśniom się ruszać. Nie robimy ćwiczeń izolowanych na biceps, tylko ćwiczymy ruchy, które jest w stanie wykonać nasze ciało za pomocą mięśni oczywiście, nie? Bo to nie jest tak, że nie, dobra, to teraz nie ćwiczę mięśni, nie? To tak nie działa. Ale mamy kilka podstawowych ruchów, które wykonuje nasze ciało. I to są ruchy wykonywane biodrem, ruchy wykonywane kolanem, ruchy push, czyli wypychania, ruchy pull, czyli przyciągania. I robimy je w kilku płaszczyznach, nie? W płaszczyźnie horyzontalnej i wertykalnej. Ale to wszystko ubiera się w te proste ćwiczenia, które wszyscy znamy, nie? Czyli martwy ciąg, czyli przysiad, czyli wiosłowanie, czyli podciąganie. To są te proste ćwiczenia, które ubieramy po prostu w ruchy, które wykonuje nasze ciało.
Czyli tak naprawdę nie ma co kombinować, tylko ta baza, te podstawowe wszystkie ruchy powinny wystarczyć w różnych konfiguracjach, będą bardzo dobrą podstawą treningu.
Tak jest. Tak jest. Tak jest, no bo w kontekście, niezależnie od tego, czy jesteś piłkarzem nożnym, czy piłkarzem ręcznym, czy siatkarzem, to ty i tak musisz mieć tą bazę, bo bazą zawsze jest siła.
No tak.
I tu ty masz ten fajny przykład z Ety, nie?
Tu pozdrawiam chłopaków, lepszego piłkarza i tak dalej, bo ten przykład mi bardzo został. Siła to jest szklanka. Im więcej macie siły, tym ta szklanka jest większa, a do szklanki wlewacie wodę i tą wodą są inne zdolności motoryczne, czyli właśnie moc, czyli właśnie wasza szybkość, wasza wytrzymałość. Im będziecie silniejsi, tym te wszystkie rzeczy będą lepsze. No i to chyba też jest celem przygotowania motorycznego, tak?
Zdecydowanie tak. I przygotowanie motoryczne to nie jest cel sam w sobie. Celem samym w sobie jest to, żebyś był lepszym piłkarzem. Siła, którą masz z tego martwego ciągu, da ci więcej na boisku, bo da ci to, że jesteś stabilniejszy, że jesteś szybszy w biegu, że twoje ciało nadąża za tym, co chce zrobić twoja głowa i robi to w bezpieczny dla ciebie sposób, nie? I to jest ten cel. I taki cel ma przygotowanie motoryczne.
No i też prewencja kontuzji.
Tak.
Nie jest oczywiście to w żaden sposób magiczne, że nagle, nie wiem, robicie martwe ciągi, nie będziecie mieli kontuzji w ogóle albo coś, ale to jest tylko rachunek prawdopodobieństwa. Jeżeli dobrze trenujecie, dobrze się przygotowujecie, dobrze się rozgrzewacie przed treningami, to po prostu ta szansa na kontuzję spada. Oczywiście piłka nożna to jest sport kontaktowy, więc no nie da się wyeliminować tych kontuzji całkiem. Zresztą nawet sportowcy na najwyższym poziomie z super opieką medyczną, przygotowaniem jednak te kontuzje mają. Ale po prostu zawsze zmniejszacie szanse i jesteście w stanie więcej meczów zagrać na większej intensywności, częściej i tak dalej. Dobra, mi się jeszcze jedno pytanie nasuwa, bo jak jest okres przygotowawczy, to trenerzy piłkarscy wymyślają różne rzeczy, no a oni, no trzeba powiedzieć, że nie zawsze mają pojęcie, a wręcz rzadko mają pojęcie na temat przygotowania motorycznego. No i są te legendarne mięśnie głębokie, trener każe robić 200 brzuszków, jakieś planki, gdzie się wszyscy łamią, coś tam. Czy to w ogóle ma sens? Jeżeli tak, to jak to robić i czy to jest dobre, czy to jest złe, jak powinniśmy do tego podchodzić w ogóle?
Okej. Rafał zawsze na mnie krzyczy, że mówię o tym w taki jakiś skomplikowany sposób, więc najprościej możemy o tym zrobić jakiś tam osobny materiał, jakby chętnie, bo to
Generalnie na każdą z rzeczy, którą dzisiaj rozmawiamy, moglibyśmy robić osobny odcinek, ale to jest bardzo specjalistyczne wtedy, a chcemy Wam przekazać tak w miarę skondensowaną wiedzę.
jakoś tak najprościej to, co jest też najbardziej przydatne, nie? Bo to nie chodzi o to, żeby tutaj się popisywać wiedzą. Core to są po prostu mięśnie głębokie, które mają za zadanie stabilizować nasze ciało. To jest bardzo ogólne i bardzo taka bezpieczna, bezpieczna definicja. I teraz, czy potrzebujemy je ćwiczyć? Na pewno nie brzuszkami, to w ogóle out. Czy potrzebujemy je ćwiczyć dodatkowo? Nie, bo jeżeli dobrze robimy bazę, czyli jeżeli dobrze robię przysiad, martwy ciąg i wyciskania i przyciągania, to ten core cały czas się ćwiczy. To, co warto zrobić z corem, to warto w przygotowaniu ruchowym, to co tam powiedzieliśmy, czyli w tej rozgrzewce zawrzeć elementy, które go zaktywizują, żeby lepiej działał w treningu i ewentualnie dodać jakieś elementy, które pomogą w tym, żebyś na boisku był stabilniejszy, żeby trudniej było Cię przepchnąć, żebyś szybciej zmieniał kierunek, żeby Twój start do piłki był skuteczniejszy, nie?
Okej, czyli nie ma żadnej magii, po prostu tak znowu odpowiedzią są globalne ćwiczenia, które też sprawiają, że ten mięsień pracuje.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Można dołożyć do tego jakieś dodatkowe elementy, my też pokażemy taki jeden dzisiaj, ale nie ma żadnej magii, absolutnie.
Jeszcze nie powiedzieliśmy jednego, bo powiedzieliśmy, że siła jest najważniejsza, bo jest podstawą wszystkiego, ale dobra, przychodzę na siłownię i nie wiem, ile powtórzeń zrobić, ile serii, jakim ciężarem, więcej, mniej tego ciężaru, czy ja robię siłę, czy ja robię moc, czy co robię. Ja, wiesz, to były pytania, które ja sobie zadawałem, jak pierwszy raz chodziłem na siłownię, nie?
Więc tu odpowiedzi będzie kilka tak naprawdę, bo
Filozof.
znowu odpowiedzią jest baza, czyli mogę robić na podstawie bazowych ćwiczeń mogę robić różne zdolności motoryczne, nie? Natomiast to, na czym powinienem się skupić na pewno, jeżeli jestem początkujący, to na pewno powinienem się skupić na jakości tych podstawowych ćwiczeń, bardziej niż na tym, ile zrobię powtórzeń, jakie przerwy i tak dalej, czyli wypracować jakość tych ćwiczeń, a później pójść w elementy typu właśnie czas, tempo, obciążenie, przerwy, moc i tak dalej, nie?
Przerwy, moc.
Podstawowo, jeżeli chcemy pracować nad siłą, robimy mało powtórzeń z dużymi przerwami po to, żeby mieć jak najwięcej siły w tych powtórzeniach i jak najwięcej świeżości, nie? Czyli robimy 4 do 6 powtórzeń z półtorej, dwuminutowymi przerwami, nie? To w kontekście siły i z dużym obciążeniem, gdzieś tam 80% do 90% Twojego powtórzenia maksymalnego, nie?
Ja bym ogólnie takie jeszcze stwierdzenie do tego zadał, nie wiem, dodał, możesz się zgodzić albo nie.
Dodał.
Jakby to nie ćwiczenie tworzy trening, czyli to ćwiczenie nie jest pod siłę, a to pod coś tam, znaczy zdarza się tak, ale generalnie sposób wykonywania tych ćwiczeń będzie definiowało, czy robicie moc, czy robicie siłę. Więc jeżeli na przykład będziecie wyciskać sztangę, I będziecie to robić powoli, z przerwami, z maksymalnym ciężarem, no to to będzie bardziej pod siłę. Jeżeli będziecie robić eksplozywne, to może być moc.
Eksplozywnie, w jakimś tempie to może być mocne.
Więc to jest jakby tylko sposób wykonywania, a nie konkretne ćwiczenie. Dobra, mam nadzieję, że to było w miarę zwięzłe. Jeszcze jedna rzecz, zakończenie treningu, rozciąganie, rolowanie, czy to ma sens robić to, nie robić, jak zakończyć trening?
Można to zrobić w formie takiego bardziej wychłodzenia, wyciszenia, takiego cooldownu. Też jeżeli sprawia Wam to przyjemność, na przykład jak się przerolujecie i czujecie się lepiej, to ok, jak najbardziej. Rozciąganie też bardziej aktywne niż pasywne. Czy ma sens? Lepiej to zrobić jako osobną jednostkę i lepiej zrobić rozciąganie aktywne na przykład w przygotowaniu do ruchu, po to, żeby to, co osiągniemy tym rozciąganiem, wdrożyć w ruch. Natomiast samo rozciąganie takie, czy rolowanie po treningu, jako element wyciszenia, ok, można, jeżeli komuś sprawia przyjemność, natomiast na pewno nie jest tak, że trzeba tam ileś tam spędzić, nie.
Jeżeli mielibyście jakieś pytania, to zadawajcie, może zrobimy konkretniejsze materiały na dane rzeczy, o których rozmawialiśmy. Ewentualnie poodpowiadamy w jakichś kolejnych odcinkach, bo jest okres przygotowawczy, teraz się zaczął dobrze się przygotować do sezonu, więc chciałbym, żeby z 2-3 materiały dotyczące przygotowania się pojawiły. Wszystko zależy od Was, piszcie w komentarzach, a my idziemy pokazać Wam teraz trening, który będziecie mogli wykonać i w domu, i na siłowni. Idziemy się rozgrzewać.
Ruchy, nie mięśnie. Po podniesieniu temperatury ciała zrobimy sobie ten element przygotowania ruchowego. Zrobimy trzy podstawowe rzeczy, które warto zrobić przed każdym treningiem i później w treningu będziemy też wplatać takie elementy przygotowania. Oczywiście robimy to w domu, więc te stepy możecie zastąpić krzesłem. Jedyne, co Wam się przyda dodatkowo, to guma i kawałek podłogi, ewentualnie maty.
A jest okres przygotowawczy, jeżeli potrzebujecie gumę, matę czy coś tego rodzaju do treningu w domu, to oczywiście z kodem LISU w R-GOL.com macie 7% zniżki. Jeżeli na okres przygotowawczy potrzebujecie jakiś sprzęcik, to zachęcam do korzystania z kodu. Też mnie wtedy wspieracie, za co ja Wam serdecznie dziękuję, a my bierzemy się do roboty.
Ogólnie to ćwiczenie jest bardzo wymagające, więc nie róbcie, nie wiem, więcej niż 5 powtórzeń i musicie się czuć tutaj stabilnie, czuć, że kontrolujecie całe ciało, że nic Wam nie ucieka, miednica, że łokieć Wam nie ucieka. Stabilnie, maksymalnie 3-5 powtórzeń, ile jesteście w stanie zrobić, ale nie róbcie tego na siłę, żeby się, wiecie, krzywdy sobie nie zrobić po prostu. Zresztą ja też nie wszystkie te ćwiczenia robię i dzisiejsze będę robił idealnie, ale już mam na tyle świadomości, że wiem, do czego powinienem dążyć i nad tym pracuję, żeby jak najlepiej je wykonywać.
Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever and so does me and you. We say we love, we say we love. We gave it all, we gave it all. We say we love, we say we love. But we were just interesting until something better came along.
To ćwiczenie jest dobrym przykładem na to, że możecie go użyć jako przygotowania do treningu albo jako już głównego ćwiczenia w treningu, w zależności na jakim jesteście poziomie. Każde z ćwiczeń możecie progresować, albo dokładając ciężaru, albo wybierając jakąś trudniejszą wersję danego ćwiczenia. Możecie dodać jakąś gumę, to za każdym razem będzie progresja i w zależności na jakim poziomie jesteście, możecie ten poziom sobie regulować. Tak samo słabsze wersje tych ćwiczeń możecie używać w rozgrzewce albo używając jakiegoś lżejszego ciężaru i tak dalej. Całość treningu możecie sobie po prostu na podstawie własnych umiejętności, własnej siły dostosowywać.
We say we love, we say we love. We gave it all, we gave it all. We say we love, we say we love. But we were just interesting until something better came along.
Jak widzicie, przysiad Rafała wymaga jeszcze trochę dopracowania. <laughs> Tutaj też jakby pokażemy alternatywę, bo w treningu piłkarskim ćwiczenia wykonywane jednostronnie też są bardzo fajne i bardzo ważne w ogóle, bo pomagają na przykład w samym biegu, nie? W zmianach kierunku i w poruszaniu się ogólnie mobilności na boisku. Więc w kontekście przysiadu pokażemy przysiad dzielony, czyli taką mega uproszczoną wersję przysiadu, która jednocześnie realizuje ruch w kolanie, nie?
No i my robimy często bazę, czyli właśnie przysiad, ale też bardzo często urozmaicamy sobie na jednostronne, czy to spacer farmera, martwy ciąg, wszystko często robimy jednostronnie, żeby no też ten core pracował i żeby odnosić to do sytuacji na boisku, bo jednak wiecie, wszystko to jest tak naprawdę jedna strona pracuje, nie? Powiem tak, mogę Wam tłumaczyć technikę w każdym ćwiczeniu, ale polecam sobie też wyyoutubować i sprawdzić też na sobie i potestować te rzeczy. No mogę Wam powiedzieć, że tutaj powinniście pilnować dupek, żeby była spięta, żeby łokcie szły w linii z barkami i róbcie to, ale każde ćwiczenie zawsze sobie sprawdźcie, jak powinna być poprawna technika. Jest naprawdę sporo fajnych kanałów na polskim YouTubie, gdzie technikę od A do Z z każdej płaszczyzny tłumaczą i myślę, że zrobią to lepiej niż ja. Zwłaszcza, że ja też się uczę tych wzorców ruchowych jeszcze, ciągle, całe życie się będę uczył.
Widzowie często pytają, czemu na boso trenuję. Mógłbyś tu podejść i wytłumaczyć dla widza kochanego, dlaczego tak się robi?
Po pierwsze i najważniejsze to na treningu na siłowni najlepiej mieć obuwie jak najprostsze, z jak najbardziej płaską podeszwą, jeżeli ćwiczymy w obuwiu. Często ćwiczenie bez obuwia jest niemożliwe z różnych względów, nie wiem, podłoża czy tam wykonywanego aktualnie ćwiczenia, ale ćwiczenie bez obuwia daje po prostu lepsze czucie mięśniowe, daje lepszy kontakt stopy z podłożem, gdzie Rafał na przykład w swoich butach nie zrobiłby tak przysiadu, jak zrobił go bez butów, nie? Więc jest lepsze czucie, jest lepsze przewodzenie wzorca z góry na dół.
A czemu te wszystkie buty z boostem są złe, które niby, wiesz, sprawiają, że...
Totalnie destabilizują Ci, tańczysz, będziesz tańczył, nie? I to będzie niebezpieczne od stawu skokowego przez kolano, kończąc na destabilizacji w ogóle, wiesz, całego ciała, co nie? Więc one zabierają Ci stabilizację, której Ty w tych ćwiczeniach chcesz jak najwięcej, nie? Więc stopa, która ma dobry kontakt z podłożem, będzie dawała jak najwięcej stabilizacji, nie?
No i stopa się uczy wtedy też sama stabilizować, nie?
Tak, no i wypracowujesz mięśnie, które stabilizują ją samą, a przez to na przykład oddziałują na staw skokowy, który będzie bardziej stabilny i mniej podatny na urazy, nie?
Więc jak macie możliwość, to na boso albo płaskie obuwie, bo
W domu na pewno na boso, przy tych ćwiczeniach spoko można wszystko robić na boso, nie? Jak najbardziej. Przy jakichś bardziej skomplikowanych buty, płaska podeszwa, te tramposzczały takie od Chińczyka najtańsze, nie? Najlepsze rozwiązanie, polecam.
nawet nagrywaliśmy odcinek kiedyś z nich. To ćwiczenie to jest tak naprawdę podciąganie, ale nie mamy tutaj drążka, nie będziemy zmieniać sali, więc pokażemy Wam, jak możemy odwzorować podciąganie bez drążka z nogami od stołu albo z partnerem i gumą. No i w drugiej sytuacji to też może być dobre, jeżeli nie dajecie rady się podciągnąć i to jest dla Was za ciężkie jeszcze, to możecie zacząć od czegoś takiego, żeby zdobyć tą siłę, żeby być chociaż się w stanie raz czy dwa razy podciągnąć. To jest właśnie ćwiczenie, w którym się przydadzą buty i to jest ćwiczenie, które właśnie zawsze sobie robimy na koniec, jakieś takie dynamiczne, ala zabawa. No i tutaj robimy sobie drilla przy ścianie ze skipem na sygnał. Więc po pierwsze przygotowanie do biegu, po drugie też reakcja na bodziec, bo Marcin będzie mi dawał sygnał, kiedy mam to robić. No i to też jest dosyć mocna praca, więc same w sumie plusy.
Dobra. Teraz zrobimy tak, że zrobię na zmianę jedno klaśnięcie albo dwa klaśnięcia. Jedno to będzie o jedno, a dwa to będą o dwa. Dobra.
Mam nadzieję, że Wam się dzisiaj spodobało, że trening Wam się przyda. Życzę udanego okresu przygotowawczego, dużo zdrówka. Dziękuję Ci, Marcin, za pomoc.
Dzięki.
Jeżeli mielibyście jakieś pytania co do treningu, co do dzisiejszych aspektów, które poruszaliśmy, zadawajcie to w komentarzach. Ja będę Marcinowi truł dupę, żebyśmy na to odpowiedzieli, odnieśli się. No i jeżeli interesuje Was ta tematyka taka bardziej merytoryczna, bo wiem, że to nie zawsze się klika, ale jeżeli Was to interesuje, to dajcie również znać. To chciałbym, żeby w okresie przygotowawczym chociaż dwa takie materiały jeszcze się pojawiły.
Dzięki, pamiętajcie, ruch, a nie mięsień. I mam nadzieję do zobaczenia.
Życiowa puenta Marcina, ruch, a nie mięsień i pracuj nad wzorcem ruchowym, a my się żegnamy. Na razie, siema.